Cześć, tu ponownie Wiaczesław Ismailow Ż V A. Znów wybraliśmy się na magnetyczne wędkowanie. Nie bez powodu. Mój ulubiony subskrybent. A ty też możesz nim być, jeśli będziesz pisać komentarze. On napisał kontekst następnego tekstu. Komentarze o następującej treści. Krótko mówiąc, po prostu komentarz. On napisał, że do tej zatoki widział, jak wpływał okręt wojenny. No właśnie. I tutaj coś usłyszał, potem jakiś wybuch, dziura i według niego statek właśnie tutaj zatonął. Trudno w to uwierzyć, chociaż w zasadzie jeśli się postarać, to tutaj można by nawet trzy okręty wojenne zaparkować. Ale my nie wierzymy tak po prostu słowom i komentarzom. Wszystko sprawdzamy za pomocą magnesu do poszukiwań. O, dobrze poszło, jak to się mówi. Zaraz zobaczymy. Jak wyciągniemy statek albo jakiś kotwicę, to wtedy uwierzę. Co? To się nazywa zaczepienie. O, to jest królewski zaczep, tak to nazywam. Idzie. Idzie, ale ciężko, chłopaki. Po prostu masakra, jak ciężko. O, aż się pieni. Nieźle, ale dobrze zarzuciłem. Tutaj, krótko mówiąc, jest naprawdę solidny zaczep. Coś tam widać. Co to jest? Coś widać, prawda? Co to jest? Kurczę, chyba się zerwie, chłopaki. Tak, zerwała się. No widzę ją. Dociągnęliśmy ją do brzegu, tam, tę zdobycz. Jest duża. Tę właśnie ciągnąłem. Może to jakaś część od statku. Ale tam jest, widać ją wyraźnie.
Tak, widać.
Jeśli spojrzeć stąd, o, proszę. Bezpośrednio na nią, o, teraz magnes. I zobaczymy, co z tego wy... Zaczepia się, ale jest za ciężka, by ją łatwo wyciągnąć. Potrzeba niesamowitej siły. O! Niesamowite, słuchaj, coś zielonego, czyli wojskowego. Niesamowite. Nieźle jak na początek. Poleciała. Och, to jakaś skrzynka, czy co? Albo co? Fuj. Chłopaki, subskrybujcie, jeśli lubicie magnetyczne wędkowanie, bo tworzymy ekskluzywny content specjalnie dla was. Tak, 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 na pewno skrzynka, krótko mówiąc. Kurczę, jak ją stamtąd wyciągnąć? Będę musiał chyba nurkować w bagnie? A, cholera, no chodź tu. Chodź bliżej. Dawaj, o, poszło. Zaczęła się szamotanina. Ciężki, masakra. Dobra, operatorze. No, daj mi rękę. Na wszelki wypadek.
Ciągnij mnie. O, prawie mnie rozerwałeś. Niesamowite. Jednak rozerwałeś. Coś...
Rozerwałeś?
Coś rozerwałem. Skrzynia jest strasznie ciężka, chłopaki. Niesamowite. Ale znalezisko to wojskowa skrzynia.
Mm.
On najprawdopodobniej mógł być na tym okręcie wojennym, o którym opowiadał subskrybent. I wychodzi na to, że mówi prawdę. Co to jest? Co? Coś tam wybuchło? Kurczę, słuchaj, a jeśli tam coś wybuchło? A jeśli w skrzyni jest amunicja? Niebezpiecznie ją otwierać.
Tak.
Słuchaj, wysuszmy go, nie wiem, jakoś ostrożnie zanieśmy. Kurczę, no z jednej strony otworzyć, nie otworzyć. Nie, chłopaki, zróbmy to uczciwie. Po prostu wrzuciliśmy i od razu trafiliśmy na taką świetną zdobycz. Jeśli pod tym filmem zbierzecie dziesięć tysięcy lajków przynajmniej, wiem, że potraficie, to przecież łatwe. Teraz od razu zostawcie lajka, zbierzemy dziesięć tysięcy lajków i wtedy konkretnie otworzymy tę skrzynkę. Tak, zobaczcie, zaraz będę go otwierał, jeśli tam naprawdę jest mnóstwo rzeczy. To wyjdzie filmik na godzinę, a my jeszcze chcemy porzucać magnesem i zobaczyć, co tam jest. Ale skrzynia jest po prostu bardzo ciężka. To jest masakra. Bardzo ciężka skrzynia. Uff. To chodźmy go teraz razem odsunąć i kontynuujmy łowienie magnesem. Uff, trochę się zmęczyłem, szczerze mówiąc, chłopaki, w taki upał, a jeszcze ten ciężki kuferek ciągnąć. Dobra, z filtrem się uporaliśmy. Napiłem się, wracajmy do łowienia magnesem. Będę mniej więcej rzucał w to samo miejsce. Skoro tam udało nam się znaleźć wojskową skrzynkę, może uda się znaleźć coś jeszcze. Tak, coś czuję. Czuję coś konkretnego na magnesie. O, coś widać. Naprawdę tam jest. Myślałem, że to znowu nie będzie takie lekkie, ale jednak takie jest. O, proszę, już nawet się wydobywa. Tak, nie wiadomo, czy znalezisko jest lekkie, czy ciężkie. To chciałem powiedzieć. Tak jest.
No, tam połowa wagi to są glony.
Zgadzam się, zawsze kiedy łowimy w takich bagnistych miejscach, glony to zawsze bardzo, bardzo duży problem. Patrz, jakiś worek. Słuchaj, a widziałem takie worki
Gdzie?
w bankach. Starych.
Byłeś w starych bankach?
Nie byłem, oglądałem filmy. To jest worek konwojenta. Zobacz, ma taki specjalny zamek. O rany, zardzewiała. Wszystko zardzewiało, pokryło się rdzą. A w środku mogą być pieniądze. Zobacz, tu jest napisane Goznak Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Goznak Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Zaraz tu będzie kupa kasy. To z Goznaku chyba wyrzucili. Wiesz, co to jest Goznak?
Tam drukują pieniądze?
Tak, w Goznaku drukują pieniądze, to chyba są wadliwe banknoty, wyrzucili je. Albo może wojenny statek przewoził pieniądze, statek konwojowy?
No co, gotowy zostać bogaczem, operatorze?
Tak.
Może rozpakujemy za dziesięć tysięcy lajków? Żartuję, chłopaki, ta skrzynka i tak mnie już zmęczyła. I gdzie są pieniądze? Co to jest? Co to jest? Gdzie są pieniądze?
No to wszystko jasne.
Co?
Nie możesz otworzyć worka inkasatorskiego od tak. Złodzieje wzięli ten młotek, otworzyli ten woreczek, zabrali wszystkie pieniądze i wrzucili go tam.
Nieźle, jesteś Sherlockiem Holmesem.
Oczywiście.
No po co wyrzucać młotek?
Tylko trzeba szybko wziąć pieniądze i uciekać. Młotek jest ciężki.
Nie, żeby pozbyć się dowodów. Jednym ruchem pozbędziesz się torby i młotka. Kurczę, niesamowite. No tak, takim to nie młotkiem, a raczej młotem tylko worki konwojowe można otwierać.
Bankomat też można.
Bankomat też można. Zobacz, jak przebija ziemię. Po prostu nawet się nie wysilam. Bach, bach. Spróbujcie zwykłym młotkiem tak uderzyć. Nic z tego nie wyjdzie. Moja ta młot jest cała. W ogóle się nie wysilałem. Kurczę. Znalezisko jest oczywiście fajne, ale nie wiem, czy ma ono związek z naszym statkiem, którego szukamy. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Rzucajmy dalej magnes, chłopaki. Zwróćcie uwagę na tamtą stronę, tam jest mniej glonów. Statek najpewniej tu wypłynął, a tam zatonął. I samym sobą, no, ciężarem swojego statku, zatopił się i połamał te glony. Dlatego myślę, że właśnie tam znajduje się nasz statek, którego szukamy. Ach, za mało rozwinąłem liny. No nie wiem. Jak rzuciłem, tak rzuciłem, jak to się mówi. Opa! To solidne zaczepienie.
Tak?
Tak naprawdę mocno się trzyma. Uff. No nie idzie, słuchaj. Uff. O kurcze.
Ostrożnie.
Oderwałem.
Oderwałem?
Coś oderwałem. Albo magnes, nie wiem, albo coś od statku się oderwało. O, czuję ciężar. Coś chyba oderwało się od statku. Na pewno jest ciężar. Coś teraz jest na magnesie. I nie jest to lekkie, powiem ci tak. Oczywiście nie tak ciężkie jak skrzynia. Nie wiem, co tam można było oderwać od statku. Zaraz zobaczymy. O, proszę. O, proszę. Co to takiego? O. Niesamowite, operatorze. Przecież to... Przecież to... Ech. To przecież śruba. Śruba od statku. Ale kurczę, wygląda na to, że ten statek nie był aż tak dużym, jak sobie wyobrażałem. Ale łódź była całkiem wojskowa, prawda? Takie śruby montuje się na łodziach.
Niesamowite. Widocznie nakrętki całkiem zardzewiały. Dlatego je urwałem. Właśnie tutaj. Tutaj były przykręcone nakrętki. A ja właśnie oderwałem to od statku. Wygląda na to, że wiemy, że tam jest statek.
Mhm.
Na pewno. Najwyraźniej płynął w tamtym kierunku, bo śruba znajduje się z tyłu statku. Oderwałem go stamtąd, tak wyszło. Pociągnąłem do siebie, gdy już chciał odpłynąć. Najwyraźniej tutaj zatonął. Ale pytanie wciąż pozostaje otwarte. Dlaczego? Subskrybent twierdził, że słyszał wybuch. Na razie jedyną opcją jest to, że przewoził z tobą amunicję lub inne niebezpieczne ładunki, które znaleźliśmy w tej skrzyni. Krótko mówiąc, chciałem to wyrzucić. Najpierw chciałem oczyścić magneta, ale tutaj zauważyłem jakieś metalowe odłamki. I wiecie, mają one taką właśnie strukturę. No właśnie, jakby to było po wybuchu. Tutaj wychodzi na to jakaś nakrętka. Tak? I to są właśnie jakieś odłamki. Czyli jakby naprawdę doszło do wybuchu. I to wszystko to metalowe wióry, ten metalowy pył, to wszystko wygląda jak odłamki statku.
Kurczę, prysnęło mi w twarz.
Dobra. Wrzucam tam, uważaj. A poczekaj.
Bo już dziesięć razy prysnęło na mnie. A ty chciałeś tu zostać czysty po magnetycznym wędkowaniu, tak?
Ech. No właśnie. Ej. Coś jakby mnie tknęło. To właściwie najprostsze znalezisko. Taka. Waga oczywiście jest, ale szczerze mówiąc mam wrażenie, jakbym zahaczał o dno, o brzeg i to. No, wiesz, jakbym czymś skrobał, jakby to było jakieś ostre znalezisko. Ale lekka, najlżejsza ze wszystkich, jakie były. O! Ha! Patrz, jakbym przewidział, niesamowite, niesamowite. To wojskowy bagnet. Najprawdopodobniej należał do Marines, do Navy Seals, którzy płynęli tym okrętem wojennym. Takie właśnie były bagnety. No, nie wiem. Pewnie były przymocowane do jakiejś broni. Tak właśnie pełnili tę, jak to się mówi, wartę. Służbę. Ale ten potężny wybuch nie oszczędził nikogo. I widocznie, o, no, tutaj nawet widać, jak zakładają ten bagnet na broń, wychodzi na to. Na broń palną. No i jeśli to nie jest zwykły nóż, bo jest za długi jak na zwykły nóż, prawda? Trochę za długi, bo właśnie tutaj się przykręca.
O, proszę. Więc to jest najprawdopodobniej bagnet, który najprawdopodobniej należał do któregoś z pracowników lub żołnierzy, którzy byli na tym wojskowym kutrze morskim. O, proszę. Tutaj poza kadrem trochę jeszcze rzucaliśmy magnesem. No, nie nagraliśmy samego rzutu, jakoś tak wyszło, nie zarejestrowaliśmy tego. Tutaj, chłopaki, zobaczcie, co znaleźliśmy na magnes. Nabój. No, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że to nie jest nabój bojowy, bo naboje bojowe mają zaostrzony pocisk. To coś w tym stylu.
Pokaż to porządnie.
No, ja nie. Jak to pokazać? O, jak to się nazywa? Traumatyczny. No strzelmy. Nie powtarzajcie tego. Jest zawilgocony, lecz nadal może być niebezpieczny. Już cały dzień tu spędziliśmy. I szczerze mówiąc, znajdujemy tylko jakieś drobne rzeczy, jakieś nakrętki, coś jeszcze z okrętu, ale samego okrętu znaleźć nie możemy. Albo coś. No świetnie. Wspaniale. No albo coś, co bezpośrednio dotyczy okrętu.
Tam już rzucałeś, nic tam nie ma.
Tak, już tam rzucałem. No, chciałbym znowu, żeby trafił nam się ten okręt, albo coś takiego. Co tu nam, mówię? Nie, teraz znowu nawet kulek nie ma. Nie, kula, nakrętka. Krótko mówiąc, trzeba tam dalej rzucać. I tam gdzieś, nie wiem, bardziej może wejść w nurt. Nie, znów za blisko, choć to nie jest jasne. Myśleliśmy, że statek jest tam, ale rzucałem tam. Rzucałem przez całą godzinę, chłopaki. I nic nie znalazłem. Możliwe, że była tam tylko jego tylna część. Opa. Chyba złapałem coś ciężkiego. O, aż poszły bąbelki. Bąbelki idą całymi chmurami, patrz. To znaczy, że to jakaś duża zdobycz. Ciężka. Masakra. Och. Cholera no. Słuchaj. Coś jest niejasne. O, jakaś część od czegoś. Na razie nie mogę zrozumieć, co to jest. No cholera, to było coś ciężkiego. Najwyraźniej ta część oderwała się od czegoś tam, gdzie szło mnóstwo bąbelków.
Dawaj tam też.
Tak, tam też trzeba spojrzeć, co tam się znajduje. Jeszcze raz. Gdzie ona jest? O tak, tak, tak. Gdzieś tutaj na pewno. Czuję coś ciężkiego. Znowu pojawiły się mocne bąbelki. Ale szczerze mówiąc, to bardzo dziwne odczucia. Nietypowe. Nie jestem do nich przyzwyczajony. Kurczę, czyżby znowu coś się oderwało od tego znaleziska? Nie, chyba magnes jest czysty. A nie, tu jest jakiś odłamek. Kurczę, no, bardzo dziwne znalezisko.
Chyba ciężka, ale w ogóle nie da się jej oderwać z miejsca. Wiesz, jakby była przykręcona albo przyklejona do podłoża. Nie umiem tego wyjaśnić. To dziwne uczucie. No właśnie, w ogóle. Mocno ją chwytam. Mocniej się nie da. Ciągnę, ciągnę. I nie idzie. I znowu te bąbelki. Patrz, jaki tu jest. O, chyba coś wyciągnąłem. Coś wyciągnąłem. Co to takiego? Nie do wiary. Słyszysz? To przecież mina morska. Kurczę, to mina morska. A to jest zapalnik. Wyobraź sobie, ciągnąłem za zapalnik. O kurczę, nie do wiary. No i wszystko jasne. Układanka się ułożyła, statek wysadził się tutaj na tej minie.
Nie na tej.
Nie na tej, tylko na innej, takiej samej. Widzisz, mieliśmy szczęście. To jakaś wadliwa. Zobacz, jest jakaś pogięta. Cała poobijana. I ma nierówne bagnety. Mówię, nierówne. Jest uszkodzona.
Dlaczego uszkodzona? Jest do tego przystosowana jak na statki. Nawet mina przeciwpancerna ci nie zaszkodzi, podobnie tutaj. Gdybyś był statkiem, już by cię nie było.
Słuchaj, na pewno jej nie wyciągnę. Ona jest zawsze niebezpieczna. Może zaraz wybuchnąć. Wygląda na to, że subskrybent nas jednak nie oszukał. Dziękujemy za wasze komentarze. Zwijajmy wędki i zabierzmy znalezisko. O wszystkim poinformujemy odpowiednie służby. Wy też, jeśli zobaczycie coś niebezpiecznego, strasznego, zwłaszcza wybuchowego, nie dotykajcie tego.
W ogóle ich nie dotykajcie.
Tak, w żadnym wypadku nie dotykajcie i od razu zgłaszajcie to odpowiednim służbom. Chłopaki, to naprawdę bardzo niebezpieczne, ale koniecznie subskrybujcie nasz kanał. Klikajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić filmów, które regularnie pojawiają się na kanale Życie w I A, a z wami byłem ja, Wiaczesław Ismailow, czyli Żywia. Do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia.
Te filmy wideo swoją drogą są naprawdę świetne, polecam ci je obejrzeć.